Dzień dobry, witajcie kochani. Trzeba przyznać, że w tym roku Jezus Chrystus miał jeszcze większą konkurencję w walce o Twoją uwagę w tym okresie świątecznym, bo do tych standardowych rzeczy, które zazwyczaj zawracają uwagę człowieka, absorbują jego uwagę, są takie rzeczy jak prezenty, jak przygotowywanie potraw, jak choinka, jak spotkanie rodzinne, Święty Mikołaj, znany i popularny serial w telewizji. To w tym roku doszedł jeszcze COVID. I tak bardzo możliwe, że Jezus spadł jeszcze niżej, o jedną pozycję niżej, jeśli chodzi o uwagę ludzi. A przecież tak naprawdę to tu chodziło o Jego narodziny, o Jego przyjście na ten świat jako człowiek. Kochani, zastanówmy się trochę głębiej nad tą tematyką. Na początku chciałbym podać taki przykład. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy tymi, którzy wyprawiają urodziny i zapraszamy dużo gości. I przychodzi do nas ważny gość, którego zaprosiliśmy, i on przychodzi do nas, wita nas, ale już za chwilę traci nas z oczu i kieruje swoje kroki wraz z prezentem zupełnie do kogoś innego. Ty myślałeś czy myślałaś, że skoro zaprosiłeś czy zaprosiłaś tą osobę, to ona skieruje swe kroki ku tobie, skoncentruje swoją uwagę na twojej osobie, ale tak się niestety nie stało. To zaproszenie od ciebie było jej potrzebne tylko po to, żeby nawiązać relację zupełnie z kimś innym. Twoje urodziny ta osoba wykorzystała instrumentalnie do tego, żeby załatwić inne swoje potrzeby. Kochani, bardzo podobnie jest w przypadku właśnie tych świąt. Myślę, że, że, że możemy analogicznie tą sytuację, ten przykład podać właśnie jako dobry przykład przy, przy tych świętach, przy tym okresie, który teraz właśnie jest, przy tym okresie upamiętniającym narodzenie Pana Jezusa, przyjście Pana Jezusa na ten świat jako człowiek.
Kochani, gorączka świątecznych przygotowań minęła, kurz powoli zaczyna opadać i wraca tak zwana codzienność. W obliczu tego chciałbym, kochani, Was zachęcić, abyśmy odczytali sobie krótki fragment z Biblii, który w taki dobry, przejrzysty sposób będzie opisywał pewną historię dwóch sióstr, które, które podjęły się dobrych czynności, które robiły dobre rzeczy, które zajęły swój umysł ważnymi rzeczami dla drugiej osoby. A jednak jedna z tych sióstr w tej swojej hierarchii ważności niewłaściwie poukładała te najwyższe cele. Przejdźmy do Bożego Słowa, do Ewangelii według świętego Łukasza, dziesiąty rozdział, od trzydziestego ósmego wiersza. A gdy szli, wstąpił do pewnej wioski, a pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go do domu. Ta miała siostrę, a na imię jej było Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś krzątała się koło różnej posługi, a przystąpiwszy rzekła: Panie, czy nie dbasz o to, że siostra moja pozostawiła mnie samą, abym pełniła posługi? Powiedz jej więc, aby mi pomogła. A odpowiadając, rzekł do niej Pan: Marto, Marto, troszczysz się i kłopoczysz o wiele rzeczy, niewiele zaś potrzeba, bo tylko jednego. Maria bowiem dobrą cząstkę wybrała, która nie będzie jej odjęta. Dwie siostry, być może bardzo podobne, ale w swoim życiu obrały inne priorytety, jeżeli chodzi o osobę Jezusa Chrystusa. Czytamy tutaj o Marcie, która, gdy Pan Jezus przyszedł do nich w gościnę, krzątała się koło różnej posługi. Z pewnością chciała jak najlepiej ugościć Pana Jezusa. I nie deprecjonujemy tutaj jej postawy, bo to jest wspaniała postawa, że chcemy jak najlepiej kogoś ugościć. Ale zbyt bardzo ona skoncentrowała się na tej zewnętrznej oprawie gościny, nie rozumiejąc, że goszczenie Jezusa w swoim sercu i w swoim domu przede wszystkim polega na przyjęciu duchowej postawy. I taką duchową postawę przyjęła Maria, jej siostra. Ale Marcie się to nie podobało, dlatego powiedziała do Pana Jezusa: Panie, Czy ty nie widzisz, że ja tu wszystko robię, a Maria nawet palcem nie kiwnie? Czy Jezus zganił Marię za to, że nie pomagała Marcie? Z fragmentu, z tego fragmentu czytamy, że nie. Wręcz pochwalił Marię. Jezus widział ten cały trud, który Marta wkłada w tą gościnę, ale wskazał wyraźnie Zbawiciel: Marto, Marto, troszczy się o wiele rzeczy, a tak naprawdę niewiele potrzeba, bo Maria wybrała tą dobrą cząstkę, która nie będzie jej odebrana. Maria siadła u stóp Jezusa i zaczęła się wsłuchiwać w Jego naukę, w to, co ma do powiedzenia jej Zbawiciel. Obrała właściwie priorytet w czasie, kiedy Jezus u nich przebywał. I odnosząc to analogicznie, kochani, do tego czasu, który już przecież minął, ale to nie oznacza, że Jezus może minąć w twoim życiu i dopiero przy następnych świętach Bożego Narodzenia się pojawić. Ja Ciebie chciałbym dzisiaj zachęcić, abyś odpowiedział czy odpowiedziała sobie na takie konkretne pytania. Czy tegoroczne święta Bożego Narodzenia zbliżyły Cię do Boga? Czy wpłynęły one na zmianę Twojego myślenia na temat Chrystusa? A także czy odnalazłeś głębię i istotę tych świąt? Dlaczego Bóg stał się człowiekiem? Dlaczego Słowo ciałem się stało? Dlaczego Jezus musiał przyjść na ten świat jako człowiek? To są bardzo ważne pytania. I już dziś chciałbym Cię zachęcić, drogi słuchaczu, do tego, aby wraz z przejściem już tych świąt także nie skończył się Jezus w Twoim życiu. Chciałbym Cię prosić, abyś tak jak Maria bliżej przysiadła się u stóp Pana Jezusa, otwierając Jego Słowo, i żeby ten czas, ten czas świąteczny, może był początkiem tego, że Jezus nie będzie już tylko od święta w Twoim domu, ale będzie każdego dnia. Bo właściwie obrany priorytet, bo mowa o Jezusie bez Niego, to są dwa zaprzeczenia. Jeżeli właściwie obieramy priorytet, to mówiąc o Jezusie, Jezus jest obecny w naszym życiu. Tego chciałem właśnie Tobie życzyć, aby nie było tak, że w obliczu tych świąt, które przecież mówią o narodzeniu Pańskim, o narodzeniu Jezusa, tak naprawdę Jezus stoi na siódmym czy ósmym miejscu, bo są inne ważniejsze rzeczy.
Sięgnij do Jego słowa. Zobacz, jakie znaczenie dla Twojego i mojego życia miało pierwsze przyjście Jezusa tutaj na ziemi dwa tysiące lat temu. I jak wielkie zbawienie dzięki temu, że Bóg stał się człowiekiem, mamy dzisiaj w Chrystusie i przebaczenie naszych grzechów. Tego Tobie życzę. Niech Bóg Ci błogosławi. Pozdrawiam.